Szczęść Boże bardzo. Dzisiaj w Ewangelii Jezus mówi, że mamy być jak sól dla świata i światło dla tej ziemi. Zastanawiam się, ile soli potrzeba, żeby ugotować dobrą zupę. Mało to będzie za mało. Dużo to będzie za dużo. Potrzeba szczypty soli, tak niewiele, żeby tej zupie nadać odpowiedni smak. Tak samo światło. Jeżeli oświetla nas jakiś duży reflektor, to czujemy, że nie widzimy. Yy, widzimy, widzimy cienie, widzimy jakieś mroczki, nie widzimy tego, co powinniśmy widzieć przed sobą. Światło powinno być dobrane odpowiednio do sytuacji, do okoliczności, żeby oświetlało tylko to, co jest istotne. Mamy być jak sól, której potrzeba dosłownie szczypta, żeby nadać odpowiedni smak potrawom. Mamy być jak światło, które oświeca we właściwym kierunku i we właściwej częstotliwości, żeby nadać odpowiedni blask temu, co oświetlamy. Czy ty i ja jesteśmy solą, która dodaje smaku dla świata wokół nas, czy jesteśmy światłem, które oświeca wartości Pana Boga, dobro, miłość, nadzieję i szlachetność? Mamy być tymi, którzy sprawiają, że ten świat jest dobry, że ten świat jest smaczny, że ten świat jest szlachetny. Jesteśmy wszyscy na drodze do Jezusa. Chciejmy nadawać odpowiedni smak naszej codzienności. Do zobaczenia.